Ziomeczki, z tej strony Sarysonek Wysypy, a dzisiaj będziemy grali w Kopańską, bo mamy tutaj wydarzenie, gdzie mamy dwieście bomb i dziesięć minut rozgrywki, więc sobie zagramy. Później może jeszcze poprzechodzimy parkurki i będzie fajniutko. Więc y, jestem dzisiaj z Julciaską.
Tak, siema, siema, siema.
Y, poczekajcie.
Dawno nie było chyba ze mną odcinku.
Chyba. Y, znalazłam sobie tam parę y, osóbek, które będą z nami grały.
Gdzie
Y, na przykład Julciaska będzie z nami grała, nie? Logika. Y, dobra.
No, znaczy dodam kilka takich osób, bo przed chwilą jeszcze właśnie grałam z takimi jednymi fajnymi dziewczynami, więc okej.
Dobra, zaprosiłam ciebie i ja nie potrafię grać w...
Okej.
A tak?
Ja, ja,
Ciężko jest.
ja zaproszę, żeby pomagały nam te skarby otwierać.
Ja nie lubię tej mapy.
Kamila Miss i X Droga.
A ja ją mam.
Którą? Kamila Miss czy X Droga?
Yy, droga.
Ale w- nie kopiemy tak, trzeba od razu bomby.
Aha, dobra, X D, jestem głupia.
Zaraz.
Jezu, sorry za Mikalo. Yy, sorry, ale ja nie potrafię grać, nie ogarniam w tej gry. Sorry, że ci zabieram.
Znaczy razem może, może kopmy. Ja, m, ja nie będę ci zabierać, ale jak się coś tam stanie, to się nie przejmuj, bo chciałabym się dokopać do piekła, ale podejrzewam, że nie da rady.
Ja się dokopałam ostatnio do piekła na kompie i miałam z tysiąc punktów. Nie, ostatnio jak grałam w ten, to miałam dwa tysiące sama, nie?
Ulala.
I to jest dla mnie taki duży trochę ten, że ja nie chcę pisać na czacie.
Ja bym chciała się dokopać do piekła po mityka albo właśnie po jakieś takie fajne skarby, ale nie wiem, czy nam wyjdzie.
Jeszcze raz zaproszę. Yy, dobra. Sorry, jak ci tam zabieram, ale mam...
Kurde, czemu ta nie dołączają te dziewczyny?
Właśnie nie wiem czemu, no ale dobra.
W ogóle pozdrawiamy. Właśnie pozdrawiamy. Ja ją pozdrawiam w sumie je, bo one są fajnie, bo z nimi gram.
Dobra. O, Julka.
Oj.
<laughs> A to było piękne.
Zginęła.
Czekaj, bo Sarysonek wysypy.
Czekaj, ja...
Jak chcecie, to możecie dać łapkę w górę, jeśli wam się taki film podobają, to nagry-, to, to będziemy nagrywać więcej, może Kopańsk. Kopańsk. No i będzie fajniutko, wiecie o co kaman.
Czekaj, ja napiszę do jeszcze do tej X drogi. Ona jest spoko.
Że powiedz, żeby, że nagrywamy odcinek na ety i że jest, jak chce, to może przyjść. O, tak, powinien nam to załatwić przed odcinkiem, ale mam to gdzieś po prostu.
Też na kopę.
Mi jest obojętne, żebym grała z kimś, ale fajniutko by było, no ale...
No czekaj, czekaj, dziewczyna do mnie napisała. Sorki, ale na razie nie mogę. O, ta Kamila Miss nie może na razie, smutno trochę.
K, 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 K. To później może jeszcze pogramy sobie tak...
O Boże, jak fajnie to wygląda.
Co?
Ale po prostu ja tak po prostu to stawiam.
Ale zdjęcie zrobię.
Ojeju. Mm. Nie. Psi do psi. Mm.
Ktoś jeszcze do mnie napisał? Odpisał mi ktoś jeszcze? Już chyba nikt. Kurde, chyba się nie dokopiemy do piekiełka, ale no cóż.
Y, o, y, jakoś skinka. Y, skarb.
O! Czekaj, bo ta X droga chce, to już ją dodam.
Jezu, ale jestem głupia. Na trzy. Dobra, dodawaj ją. Czy może, czy tam chce? O nie.
W ogóle pozdrawiamy X droga, taką dziewczynkę, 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 no naprawdę.
Dziewczynkę.
I K...
Ej, pomóż mi wykopać.
Czekaj, czekaj. I Kamila mi cztery osiem cztery.
Bo ja nie wyjdę stąd.
Kurde, coś nie dołącza ona. Smutno. O kurde, bo tu nie wyjdę stąd. Ja nie wyjdę przynajmniej.
Wyszła z gry. Nie, nie wyszła z gry. Co ja gadam?
Nie, nie wyszła. Nie, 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 nie.
Przez przypadek coś, coś mi wyszło.
Spokojnie, spokojnie.
Mm, dobra.
A, da się tu wyjść, okej. O kurde, czemu ja...
Nie wiem, ja po prostu se chodzę od kąta do kąta. Poczekaj, o. Um, X drogę, ją też zaproszę.
Ja pierdzielę, nie dokopiemy się w życiu do piekła, bo noob. Ja w ogóle jestem teraz już noobem na telefonie, jestem pro na tablecie. A Sara jest...
No, Julka, dobra, dawaj, kopiemy się, nie gadaj. Tylko kopiemy się. Możesz mówić i kopać. Tak ci pozwolę, ale inaczej to ci nie pozwolę, X D. Y, pozbieramy sobie później te.
Oj, sorry.
Ju, Sarysunku.
Dobra, ja nie oddaję. Później wszystko, kurde.
U, będę mogła ja to zabrać, bo jest dobry drop nawet.
Okej.
Psi, chyba zginiemy.
Okay. Zbierać chyba na Crystal Wingsy, co nie? Czy na coś?
Yy, mi mało brakuje do Crystal Wingsów, ale yy, dripek, nie? Na razie dripka atakuje. Widzicie, tutaj mamy Sarysonka wysypy i że jak zostawicie subika, to on mi przyniesie bardzo dobre kryształki i wbije kolejny level.
Aha, no właśnie, Glipek. Kurde, czemu nie zaprasza tej X drogi? Muszę dodać.
Mm, no, no. Dodaję po prostu. Mm, dobra. Koniec napływu.
O, jest, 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 jest.
Uuu. U. Jeju, y, dobra, lecimy po... Nie! <laughs> Już mam dziesięć. Ona mi zabierze. Ona mi zabierze ten... Y, y, te kryształy, ojeju.
Oje, bo ja bym ci zabrała prawie, szybko.
Nie wyjdę, poczekaj. Mm.
Tak, o, tu, stąd, o.
Ja nie potrafię, Julka, jestem na telefonie. Przypomnij sobie.
Kurde, bo ja ci zabiorę zaraz to wszystko.
No właśnie, no.
Muszę to dać, muszę dać jakąś bombę, żeby sobie nazbierać wszystko. Ej, no w życiu się nie dopiekłem, nie to, okej, już mam.
Jeju, ale ja...
Żeby ci nie zabrała.
Dobra, biorę... Może nie dobra, nie będę tak robić. Nagrywasz. Tak.
Jesteś na odcinku. Nie warto wiedzieć. O Jezu, zebrałam inne kryształy, no. Sorry, że się tak drę mordę. Mm, ale no niestety y, nie potrafię grać w tą grę. Ta gra jest dla mnie... Y, Julka, odzywaj się. Julcix.
Odzywam się, ja się skupiam na kopaniu,
Dobrze. Ym, a ja, o, o, o.
Mam dużo dobrych kryształów do zebrania, Sara zaraz.
Sarysonek B S P, ty. Y, lecę do ciebie. Ja, ile tu kryształów. Sorry, że ci zabieram.
No. Spoko. Ej, a gdzie ta X droga kopie? Gdzie ona jest?
Właśnie nie wiem, weź ją sprowadź tutaj do naszej dziurki.
Nie no, poczekaj, bo ja muszę podawać bomby.
Ej, bo skarb! Napisz skarb.
Gdzie?
Że skarb jest.
Where? Czekaj, na ile?
No trzy właśnie.
Trzy. X droga hopo skarb.
Jezu, ale to kopanie jest świetne.
No, no, no boskie.
Czemu mi skarb, skarbu nie chce rozwalać? Dobrze, że akurat jest ten event. Ja kocham taki event, gdzie mamy dwieście bomb. To jest najlepszy event. Dobra, to jak wy zejdziecie, to mi powiedzcie.
No to się nie rusza, kurde. Szkoda.
Chyba A F K.
Szkoda, szkoda, no ale trudno.
O, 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 mój ulubiony kryształek. Mi, ja go muszę mieć jeju, mm, najwięcej. Mm, mm. Ale normalnie ze mnie pro stawiać bomb X D. Oczywiście y, nie, ale no. Czekaj, Julcix, bo ja tutaj wbijam do ciebie.
Ej, w sumie jak na dynamitowanie to dobrze nam poszło, bo jesteśmy, czy jakby było więcej we dwójkę, to dobrze nam poszło.
Sorry, że ci zabieram.
A nie, tym razem mi nie zebrałaś, możesz sobie zebrać, bo ja idę oddać.
<laughs>
Ale jak na dynamitowanie we dwójkę, to nawet nam dobrze poszło, moim zdaniem.
Ej, to zagramy jeszcze raz, kyky.
No, jeszcze raz, no bo no, odcinek będzie trwał tak mniej więcej dwadzieścia, może trzydzieści minut.
Ja zrobię cięcie i się wszystko zgadamy. Może więcej osóbek i może kogoś z Nexusa jeszcze wezmę. Wszystko mam.
Okej, ja o trzynastej chyba będę musiała...
Możesz mi nie zabierać teraz kryształów z dropu, bo... Yy... Aha, dobra. Nie wchodź, Julka, tam, proszę. Bo tam jest yy, kry-, yy, ten koszmar, a koszmar mnie... To jest mój ulubiony klocuszek. Yy, Jezu, kryształ.
A mój kapelusz będzie różowy. Wow, jej, wow.
Czemu ona A F K? Ona... A, wiem, po co ona dołączyła. Ona tylko dołączyła, żeby być na odcinku.
Serio?
Smuteczek.
Cool.
Tacy już są ludzie. Ej, ja mam trzysta tych zoinów.
Ej, bo... Czekaj, która jest godzina? dwunasta dwadzieścia trzy. Ja o trzynastej będę musiała kończyć Sarysonku.
O której?
O trzynastej, bo ja w ogóle wstałam dzisiaj o jedenastej, no i tak.
Dobra, kyky, ale jeszcze zagramy jeszcze jedną rundkę.
Tak, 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 ja wiem.
Poczekaj, jeszcze zdążę wejść.
No i, no i jeszcze jedno chciałam powiedzieć, że jakby... Mm, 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 oj, o, wreszcie wstała. Chodź po skarb. O, po skarb. No dawaj po skarb, po skarb, po skarb. Tu, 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 tu. Dawaj, dawaj. Dawaj, Sara. Kopiemy. Dawaj, Sara, kop.
Dawajemy.
Nie,
Dobra, S. Y, po co nam dwa dynamity X D?
nie wiem.
Dwa czeluście. Ej, ta! Ta, jaskinia, jaskinia, jaskinia. Ale już nie zdążę. Dobra, idę oddać ten. Jezu, dziewięć sekund.
Trzy, sześć, pięć, cztery, trzy,
Ale ja w podziemiach.
dwa, no.
<laughs> Ja w podziemiach. X D. <laughs> To było piękne.
Jak ona ma trzysta zoinów?
Hej, X D.
W sensie wynik.
Ej, jak ona...
Aha, skarbu, ok. Ej, to jeszcze jedną dawaj, co nie?
Ano. To poczekaj, to jeszcze nie teraz, tylko zgadam jakąś osóbkę.
Czy...
To poczekajcie, ja za chwilę wracam i y, zrobimy kolejne kopańsko.
Okej.
Dobra, włączyłam nagrywanie Eluwani. Y, znaleźliśmy już osóbki, więc idziemy kopać. Nie, Julciaska?
Tak? Masz już osoby?
No mam osóbkę. Y, to poczekaj.
No okej, ja nie mam jako ta, bo do mnie się ta osóbka... To zaproś na kopańsko, Sarysonek.
Zaprosiłam.
Poczekaj, bo ta hula hop coś nie odpisała. W ogóle ta hula hop dziewczyna.
Dobra, to po prostu ją zaproś ten.
Hula hop dziewczyna, jesteś mega super, spoko, kocham ją.
Czemu ona nie chce dołączyć?
Ale mogę swoje dokończyć? Okej.
O!
Ona zaraz dojdzie, ja ją zaproszę zaraz.
O!
Do, doszła ta osóbka? Oj, sorry, że ci zabrałam, sorry, sorry.
Inna konta.
Myślałam, że nie ten. Która ona ma level?
Yy, nie wiem, sobie zobacz. O, jakaś tutaj jaskinka. Uju. O, widzicie? Ej, bo my musimy jakoś to zrobić. Poczekaj, bo tamta nie chce dołączyć.
Dobra, o, dołączyła, dobra. A nie, to jest hula hop. Jeju.
No to ja ją właśnie zapraszałam.
No tak, tylko teraz poczekaj, bo X D.
Kurde, spadłam. Kurczę.
Bo to trzeba tutaj stawiać bomby.
Nie wejdę teraz.
One mają y, po prostu piękną taktykę.
O, dzięki, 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 dzięki. No i znowu spadłam.
Jej, bo ta nie chce dołączyć.
Ja pierdzielę, to kopanie jest najgorsze.
O, dołączyła, dobra. Ez. Ej, ona ma ten pakiet piękny, ten pakiet jest piękny.
No, ta właśnie hula hop. Mówiłam, że ona ma V I P właśnie. Bo w ogóle pozdrawiam tą hula hop, bo ona mi pomogła w zebraniu tych właśnie kałalingów, bo ona na czacie stawiała, kurde, po prostu, no chyba ze siedemdziesiąt wagonów postawiła i, i ja właśnie zebrałam na, te, na ten,
<laughs> Dobra. Mm. Gdzie jest ta, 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 ta? Ona stawia te bomby? Ta.
tak, stawiałam wszystko.
A ona jest tutaj. We dwójkę. Zginę za chwilę. Mm. Jezu, czuję się jak taka po prostu youtuberka, youtuberka, mając y, fanów X D. Aha, zginęłam. Dzięki wszystkim, że mnie zabiliście.
Kurde, ja też zginęłam.
<laughs>
Kurde, sorry za dźwięki w tle.
Dobra, Julka, może nie będzie ich słychać. No i nie stawiajcie tych bomb. Już żadnej bomby nie mogę postawić. O, ukradłam im za to. Postawiłam bombę nareszcie.
Dobra, zaraz to wszystko zrobię.
Dobra.
W ogóle, bo o trzynastej najprawdopodobniej będę coś jeszcze jeść. I musimy, i muszę jeszcze zrobić zadanko z matematyki, bo wiecie.
Julka. Też będę robić dzisiaj matmę. Wiecie, matematyka to jest mój ulubiony przedmiot szkolny.
No chyba nie.
Nie no, moim ulubionym przedmiotem szkolnym jest historia. To jest piękny przedmiot, no.
Serio?
Wiesz co mam z historii? Mam trójkę chyba z historii, chyba, ale nie wiem, nawet X D nie wiem. Nie wiem, chyba tak, ale nie wiem.
Mój ulubiony przedmiot. Czemu ta Nati tu stawiła? Boże, wszyscy postawili tak te bomby, Boże.
No bo wszyscy stawiają bomby.
Dobra, ja pozdrowię przy okazji te os- wszystkie osoby. Ja pierdzielę, no.
<laughs> Julka.
Kopiemy tam, a nie na górę.
<laughs> Julka.
Jezu.
Jezu, ale zobacz wszystkie.
Pozdrawiam Hula.
Dobra. No pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiam Hula Hop. E, pozdrawiam Nina It's he... Nie, Nina It's the Pro. I Nati dwa tysiące dwadzieścia jeden i... No i... No i tyle. Pozdrawiam.
<laughs> Julciaskę pozdrawiam. X D.
No, siebie też pozdrawiam.
No widzisz. Ja tu pomagam normalnie.
Kurde, ale to kopanie jest słabe.
Ula dynamitomanka.
Ale nawet dobrze nam idzie jak na pięć minut.
O Boże.
I sorry za powiadomienka. Chyba będę musiała próbować wyciszać te powiadomienia, bo coś mi nie wychodzi. No jeju, zgin! O jeju! Sorry, że się trenię, ale...
Ej, czemu te osoby kopią tam o, a nie kurna na górę?
Julka.
No sorry, sorry. Powiedziałam kurde.
To jest family friendly content. Ta mi psuje content na YouTubie, content.
Tak.
Widzicie, jak ja się znam.
Ja położę bombusia, bombusia.
No ja chciałam!
Sorry. Sorki. To ty teraz możesz położyć, jak nie zginęli żeby.
Jeju, nie potrafię. O dobra, Ez. Położyłam bombę. Ja położyłam tylko dziewięć bomb.
PogChamp. PogChamp, stara. Ja też dziewięć.
O, postawiłam jeszcze jedną. W złym miejscu, ale postawiłam. Ojeju, bo ta hula hop wszystko bierze.
PogChamp, stara. Ja pierdzielę, prawie zginęłam.
Zginęłam.
A ja prawie, bo kurde już się zostawiałam jak na...
Jeju, co wy tam... Ja się mogę dowiedzieć.
jak drzwiami.
Czy wszyscy muszą kopać w jednym miejscu? Nie możecie sobie znaleźć tego. Dobra, rozumiem, że wszyscy chcą być na odcinku, ale...
Ja pierdzielę, zginęłam. Nie no, one nie chcą być na odcinku, po prostu kopią, bo...
Bo kopią, bo im kazałam. No i gstenie.
Nie, ale proszę do piekiełka, tylko, tylko do piekiełka, do piekiełka.
Jeju, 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 jeju.
O, postawiłam bombę. O kurde, ile osób postawiło.
Ja biorę.
Ej. Edwin.
Zginęłam prawie. O, uleczałka. Tu sobie postoję.
Uleczałka? A ja nie potrzebuję uleczałki. Ja pierdzielę, jak te osoby stawiają.
Jeju, wszyscy tu stawiają bomby. No i pozabierała.
Ej, a jak my tam zejdziemy z powrotem? Aha, to się dobra. Kurde, napływ, ja pier...
<laughs> O Jezu, zginęłam, mam jedno H P.
Prawie. Ej, do piekiełka, please. Do piekiełka. Jest jeszcze to wyjście, to jest jakieś kurde... Ja pierdzielę.
Ej, poczekajcie na mnie, bo ja mam jedno H P. Ej, nie ogarniam na telefonie. Ej, nawet dobrze mi idzie jak na telefonie. Dobra, S, weszłam. Wyszłam. Nie weszłam. Wszedłam, wysz wyszedłam, o. X D.
Nie, e, wyszłam. Wyszedłam? Wyszłam.
No i po prostu... Y...
Dobra, zebrałam sobie kryształki.
Ej, te powiadomienia mnie tak wkurzają. Zginę! I naprawdę.
Ja pierdzielę, jeszcze wpadłam gdzieś, no. <laughs>
Ej, to hula hop, który ma level?
czterdziesty któryś.
No się zachowuje, jakby miał setny. Patrzcie, no jeju.
Nie zabierać mi.
Czemu stawiają?
No zginę! Jeju, pozabierają, no ale chamy z nich.
Ja nie zabrałam.
Jezus, co ja gadam.
Ci nie zabrałam.
Oczywiście wszystkich was lubię, oczywiście, nie? Y, dobra, za dużo emocji. Y, o, są moje kryształy! Ez. Jezu, zachowuję się jak takie pięcioletnie dziecko, no ale dobra. Ym, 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 ym.
Tego do piekiełka tylko, do piekiełka, do piekiełka, pomityka, pomityka, pomityka. Jest mityk? Mamy piekło?
Dół, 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 dół.
Dawać mityka. Mityka, mityka, tu jest mityk. Pomityka, chodź Sara.
Już poczekaj, piekło chcę.
Masz mityka? Sara, chodź, szybko.
No kopię.
Masz?
Mam.
O, jest.
Jeju. Dobra.
A jest legę?
Y, chyba będzie.
Jest Lego, chodźcie po legę. Sara, chodź po legę.
Patrzcie.
Sara, tu, Sara.
Gdzie kopiecie? Okej, już idę.
No tu, po legę.
No idę! Zginę za chwilę.
Trudno się mówi.
Dobra, uleczyło mnie.
Skompresowany pojemnik jak kurna.
Julka.
Jak się rozgrywka kończy, no naprawdę.
Bardzo będzie ci przy-, przydatne.
A dobra, już tu nic nie wykopię, nie wykopię, bo już nie wyjdę po prostu.
Ej, no właśnie! Gdzie jest wyjście?
O, jestem druga. A.
Gdzie jest wyjście?
Nie ma, ja też nie wiem, gdzie jest wyjście. Aha, ale drabinę w ostatnim momencie.
Ojeju! Zginęłam. To się tak nie da z wami kopać. Aha.
O.
Warto wiedzieć, że jestem na ostatnim miejscu. Bo po pierwsze, z-, jak zobaczysz sobie, że wszyscy mi zabierali, bo nie możecie sobie kopać w innym miejscu, tylko mi wszystko zabieracie.
Ale ja ci nic nie zabierałam, Sara.
Ale mi chodzi o... I, i na przykład Hula Hop mi wszystko zabierała. Zabierała mi Nita Hero Pro, czy to jak to tam. Yy, I ta druga jakaś.
Nie, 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 nie. Kurde.
Julka. Julcik, sorry, X D.
Może do mnie Julka mówić, przecież nic się nie stanie. Jestem trzecia, nie. Hula Hop wygrała?
Tak. Wszystko, jak wszystko się zabiera, to się tak ma.
O, ona ma pięćdziesiąty prawie level.
Miałam tylko pięt-, zobacz, wiesz ile miałam kryształów?
Ile?
Mniej niż na tamtym kopaniu.
Miałam piętnaście tylko gleby. Czy to czegoś tam. Dobra, oddajemy kryształki. Będzie satysfakcjonujący moment. Dobra, pyk, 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 nawalamy. Pyk, pyk, pyk. Nawet jest tego nawet dużo. Ju, nie kupuj pakietu! Mam nadzieję, że niczego nie będzie widać. Takiego, czego nie powinno być widać. Yy, ale bym kupiła prawie tego, bo bym kupiła kup jednym kliknięciem. <laughs> I bym kupiła pakiet. Bym musiała y, ten, y, no, ten, y, no. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Bye, bye!